Siemano, z tej strony Miłosz z kanału RAP TALK. Witam was w serii, w której przedstawiam najświeższe newsy ze świata rapu. A w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o Diddy ma zażalenie do służb, Drake zgłasza kluczowe zarzuty w pozwie, A$AP Rocky zostaje dyrektorem generalnym ogromnej marki, weterani zapowiedzieli krążki, Eldo zaczyna nową pracę, Kizo sprezentował fanowi 3000 zł, Merghani o spotkaniu z Multim, Tede pozwany. I jeszcze na szybko, zanim zaczniemy, to chciałem was poprosić o zostawienie lajka i komentarza dla zasięgu, ale żeby nie przeciągać, lećmy z materiałem. Diddy postanowił podjąć walkę z organami ścigania po głośnych nalotach na jego posiadłości w Miami i Los Angeles, twierdząc, że działania służb były niezgodne z prawem. Jego prawnicy złożyli nowy wniosek sądowy, w którym domagają się unieważnienia dowodów zdobytych podczas tych operacji. Złożone przez prawników dokumenty wskazują, że nakazy przeszukania były zbyt ogólne i obejmowały znacznie więcej niż powinny, w tym kontrolę konta iCloud, telefonów komórkowych oraz prywatnego pokoju hotelowego rapera. Według zespołu obrony władze zmanipulowały proces zdobywania nakazów, prezentując zniekształcony obraz rzeczywistości i celowo pomijając dowody, które mogłyby przemawiać na korzyść Diddy'ego. A jednym z kluczowych elementów całego wniosku jest zarzut wobec osoby określanej jako Producer One, która miała dostarczyć materiałów do uzyskania nakazu. Prawnicy twierdzą jednak, że ten świadek nigdy nie był wiarygodny, a rzekome dowody miały zostać sfabrykowane. Co więcej, dokumenty wskazują, że niejaki Producer One nie będzie nawet zeznawać w nadchodzącym procesie Diddy'ego dotyczącym handlu ludźmi i udziału w organizacji przestępczej. Obrona przypomina również, że główna oskarżycielka w sprawie znana jako Victim One, czyli jego była partnerka Casey, miała być dobrowolnym uczestnikiem wszystkich sytuacji, o które jest oskarżany Diddy. Natomiast celem jego zespołu prawników jest oczywiście całkowite wykluczenie dowodów zdobytych podczas nalotów lub przynajmniej przeprowadzenie rozprawy, która wyjaśni, jakie dokładne organy ścigania zdobyły nakaz przeszukania. Na ten moment prokuratura nie skomentowała oficjalnych zarzutów, jednak w najbliższych dniach ma przedstawić formalną odpowiedź w dokumentach sądowych. Przypomnę tylko, że Diddy oczywiście nie przyznaje się do winy w sprawach dotyczących konspiracji przestępczej, handlu ludźmi i nakłaniania do prostytucji. Od momentu aresztowania we wrześniu ubiegłego roku przebywa w Metropolitan Detention Center na Brooklynie, pomimo wielokrotnych prób uzyskania zwolnienia za kaucją. Czy ostatecznie uda mu się obronić i doprowadzić do unieważnienia kluczowych dowodów? Najpewniej czas pokaże i wszystko zweryfikuje. Drake nie odpuszcza w walce z Universalem i rozwija swój pozew przeciwko wytwórni, oskarżając ją o celowe działanie na szkodę jego kariery. Twierdzi, że Universal manipulowało promocją numeru Not Like Us, by nie tylko zwiększyć swoje zyski, ale także zniszczyć jego dobrą reputację. Pozew, który Drake złożył w sądzie federalnym w Nowym Jorku, zawiera bardzo mocne zarzuty wobec giganta muzycznego. Raper oskarża grupę o nielegalne metody promowania utworu Not Like Us, sugerując, że wytwórnia miała kupować fałszywe streamy i płacić za dodatkowe emisje radiowe, by zapewnić piosence status globalnego hitu. Według Drizzy'ego główną motywacją Universala były nie tylko pieniądze, ale również strategiczne osłabienie jego pozycji w branży. Raper twierdzi, że firma celowo doprowadziła do eskalacji nienawiści wokół jego osoby, co miało dać wytwórni przewagę podczas negocjacji nowego kontraktu. Artysta wprost oskarża Universal o cyniczną kalkulację. W pozwie wskazuje, że wytwórnia zdawała sobie sprawę, iż przedłużenie jego kontraktu będzie bardzo kosztowne, więc celowo dążyła do obniżenia wartości jego brandu. Drake podkreśla, że ich działania doprowadziły do lawiny nienawiści w internecie, w której zaczęto nazywać go pedofilem oraz szerzyć fałszywe oskarżenia o przestępstwa seksualne. Raper twierdzi, że fala negatywnego szumu przekroczyła granice internetu, prowadząc do realnych zagrożeń dla jego bezpieczeństwa. Natomiast w pozwie przytacza się m.in. strzelaninę, która miała miejsce przed jego domem w Toronto, w wyniku której został ranny ochroniarz, wielokrotne próby wtargnięcia na jego posiadłość przez nieznane osoby, czy przymusowe przeniesienie syna do innej szkoły ze względów bezpieczeństwa oraz tymczasowe opuszczenie Toronto przez jego rodzinę. Raper oczywiście utrzymuje, że zgłaszał te zagrożenia Universalowi, jednak firma nic z tym nie robiła. A w piątek 21 lutego prawnik firmy ujawnił w sądowych dokumentach, że Drake zgodził się wycofać kluczowe zarzuty ze swojego pozwu. Nie podano jednak, o które konkretnie oskarżenia ma chodzić. Obecnie Universal walczy o całkowite oddalenie sprawy, a sąd ma rozpatrzyć wniosek o jej umorzenie najpóźniej do 17 marca. W związku z tym prawnik wytwórni domaga się przełożenia zaplanowanej na 2 kwietnia konferencji przedprocesowej. Jak zakończy się ta sprawa? Czy Drizzy faktycznie padł ofiarą cynicznych działań Universala? Czy to tylko strategiczna zagrywka przed negocjacjami nowego kontraktu? Czas pokaże. A$AP Rocky nie zwalnia tempa i po uniewinnieniu w głośnym procesie natychmiast rusza z nowymi biznesowymi ruchami. Raper ogłosił właśnie, że został pierwszym w historii dyrektorem kreatywnym marki Ray-Ban. Jego rola obejmuje projektowanie nowych kolekcji, a pierwsza z nich ma trafić na rynek już w kwietniu tego roku. Ray-Ban ujawnił, że premierowa kolekcja zaprojektowana pod nadzorem A$AP Rockiego będzie nosić nazwę Blacked Out i będzie wyróżniać się ultraczarnymi soczewkami oraz złoconymi detalami. Marka podkreśla, że wybór rapera jako dyrektora kreatywnego to krok w stronę nowoczesności i innowacji, ale przy jednoczesnym zachowaniu klasycznej estetyki marki. Co ciekawe, Rocky podczas całego procesu sądowego regularnie nosił okulary Ray-Ban, co teraz wygląda na sprytną zapowiedź nowej współpracy. Partnerstwo z marką mogło być gotowe już wcześniej, a ogłoszenie tej informacji zostało odłożone w czasie, aż do oficjalnej informacji uniewinnienia rapera. O tyle o ile Ray-Ban to kolejny ogromny projekt biznesowy w jego karierze, to nie jedyny. Tylko kilka dni temu po ogłoszeniu współpracy z Ray-Banem, Rocky zrobił kolejny wielki ruch. Postanowił zainwestować w brytyjski klub piłkarski Tranmere Rovers, grającym na poziomie League 2. Raper tym samym dołączył do grupy inwestycyjnej prowadzonej przez swojego prawnika Joe Tacopinę i planuje aktywnie angażować się w rozwój całej drużyny. Na dodatek w sieci pojawił się nowy snippet zapowiadający jego nadchodzący album Don't Be Dumb, który od dłuższego czasu jest bardzo mocno wyczekiwany przez jego fanów. Kawałek przypomina bardziej energetyczny, klasyczny styl Rockiego z początków jego kariery i wydaje się być odejściem od psychodelicznych brzmień, które eksplorował w ostatnich latach. Warszawscy weterani rapu, czyli Jędker i Numer Raz, zapowiedzieli powrót na scenę i planują premiery swoich solowych albumów w 2025 roku. To z pewnością duża niespodzianka dla starszych słuchaczy, którzy pamiętają ich złote czasy. Jednak pojawia się pytanie, czy po tylu latach przerwy są jeszcze w stanie wrócić na szczyt? Obaj raperzy mieli swoje momenty świetności, ale z biegiem lat ich kariery przygasły. Jędker swego czasu był kluczową postacią w Zip Składzie, współpracując z Sokołem i ciesząc się ogromną rozpoznawalnością.
Jednak jego przejście w stronę muzyki bardziej komercyjnej, a nawet disco polo, przypieczętowało odejście od kolektywu. Sam raper wielokrotnie podkreślał, że nie rozumie tej decyzji, bo według niego Zip Skład mógłby skorzystać na jego popularności. Z kolei raz po ogromnym sukcesie Nastukawszy, długo nie potrafił odnaleźć się na scenie. Przyznał, że złośliwe komentarze Tedego mocno wpłynęły na jego pewność siebie, co finalnie sprawiło, że przez lata nie był w stanie wydać żadnego nowego projektu. Teraz natomiast obaj zapowiadają nowe przedsięwzięcia i próbują wrócić do gry, ale czasy się zmieniły. Konkurencja jest zdecydowanie większa niż kiedykolwiek, a scena rapowa funkcjonuje na zupełnie innych zasadach niż 20 lat temu. Oczywiście historia zna przypadki ogromnych powrotów. Przykładowo możemy spojrzeć tutaj na Sokoła, który przez lata utrzymywał status jednego z najważniejszych raperów w Polsce, pomimo tego, że praktycznie nic nie wydawał. Czy Jędker albo Raz będą w stanie osiągnąć podobny sukces, czy może ich powrót okaże się jedynie sentymentalną ciekawostką dla kilku starszych fanów? Póki co musimy czekać na więcej informacji o ich nadchodzących projektach i zobaczymy, czy mają w sobie jeszcze ten ogień, by powalczyć o czołowe miejsca na polskiej scenie rapowej. Niekwestionowany weteran sceny, jakim jest Eldo, ponownie pojawi się w mediach, ale tym razem w roli prowadzącego autorską audycję radiową. Od 7 marca będzie gospodarzem programu Miejski Folklor, który pojawi się na antenie Polskiego Radia Czwórka. Program Miejski Folklor ma być miejscem, gdzie spotykają się pasje związane z kulturą miejską, sportem i muzyką. W audycji usłyszymy zarówno znane postacie, jak i tych, którzy działają za kulis. Eldo chce skupić się na tematach bliskich codziennemu życiu i miejskim realiom, a w tle nie zabraknie muzyki, jednak takiej, która często nie trafia na mainstreamowe listy przebojów. To jednak nie jedyna dobra wiadomość dla fanów rapera. Eldo przygotowuje także nowy album, który ma ukazać się już w maju tego roku. Zaangażowany w projekt jest OSTR, co już teraz wzbudza duże zainteresowanie wielu słuchaczy. Ostatnie lata Eldoka spędził poza głównym nurtem muzycznym, skupiając się na innych aktywnościach, jak na przykład oprowadzanie turystów po Warszawie. Teraz jednak wyraźnie wraca do działania, zarówno na polu muzycznym, jak i medialnym. Kizo po raz kolejny udowodnił, że naprawdę ma gest. Raper ujawnił w rozmowie, że pewnego dnia jeden z jego fanów skontaktował się z nim z dość nietypową prośbą. Chłopak chciał zabrać swoją mamę na wymarzoną podróż do Włoch, ale niestety brakowało mu środków na realizację tego planu. Kizo bez wahania przelał mu 3000 zł, dzięki czemu wyjazd mógł dojść do skutku. Cała sytuacja miała miejsce, gdy jeden z fanów napisał do rapera wiadomość, w której opisał swoją ciężką sytuację. Wyjaśnił, że jego marzeniem jest podróż do Włoch razem z mamą. Jednak finanse stanowiły dla niego barierę nie do przejścia. Kizownik postanowił wesprzeć chłopaka i przelał mu potrzebną kwotę blikiem. Po jakimś czasie raper otrzymywał filmiki, na których fan razem z mamą dziękowali za wsparcie. Cała sytuacja mocno poruszyła rapera, który stwierdził, że widok radości u innych daje mu ogromną satysfakcję. A co w tym wszystkim najfajniejsze, okazuje się, że chłopak, którego Kizo wsparł finansowo, do dziś utrzymuje z nim kontakt i regularnie dziękuje za pomoc.
Wiem, że teraz jest modne rozdawanie bliczków, więc zawsze wiesz, możesz do kogoś napisać, do jakiejś artysty o bliczkach.
A wysłałeś kiedyś bliczka jakiemuś fanowi, że do ciebie napisał pójdź bliczka?
Raz miałem taką sytuację i chłopak był bardzo mi wdzięczny. Napisał do mnie chłopak, że miał Passata i że marzy, żeby zabrać mamę do Włoch. Pojechaliśmy Passatem, tylko brakowało mu trochę pieniędzy na tą podróż. No i przelałem mu 3000 zł, bo tyle potrzebował i no i w to nie dowierzał i później wysłał mi te filmiki z mamą, że dziękują za ten wyjazd i to było bardzo urocze. I do dziś się odzywa ten chłopak, jest bardzo wdzięczny, naprawdę.
A propos Passata, miałeś taką akcję, że jeździłeś różowym Passatem z bletką. Że Passatem?
Nie, to był Polonez, ziomuś.
Polonezem, Polonezem, Polonezem.
Polonezem, tak. Polonez jeszcze stoi, chyba się rozpada powoli już. Chcieliśmy ogólnie coś z nim zrobić, oddać w jakiś cel charytatywny, czy no na pewno coś z nim zrobimy, nie?
A udało się tym Polonezem w trasę pojechać?
Nie no, w trasę to by było ciężkie. Jebla bym dostał, nie? Nienawidzę jeździć manualną skrzynią ogólnie, ale no musieliśmy go zabrać raz do Gdańska, no to chłopaki mieli ciężką podróż z Warszawy, nim żeby dojechać do Gdańska, nie? No jednak to już trochę ma lat, nie?
No ma, a chłopaki są dosyć duże.
Granat pewnie bardzo chętnie by się podjął takie misje, on uwielbia takie misje.
Lubię, jak akurat furę przekrzywia na jedną stronę. <laughs> Na dwóch kołach.
Bardziej, że jest offroadowcem.
Merghani i Multi to postacie, które od lat mocno związane są zarówno ze światem rapu, jak i streamingu. Kiedyś byli bliskimi przyjaciółmi, razem stawiali swoje pierwsze kroki w muzyce, jak i internecie, jednak z czasem ich drogi się rozeszły. Merghani odniósł pokaźny sukces jako streamer, a jego muzyczne alter ego, czyli Samir, notuje przepotężne wyniki na streamingach. Dodatkowo jest ważnym członkiem Bungee, jednego z największych projektów na całym polskim YouTubie. Multi natomiast skupił się głównie na streamingu i muzyce, a jego kanał na YouTube służy mu głównie jako miejsce do wrzucania shotów z transmisji na żywo. Od momentu, gdy kontakt między nimi zaczął się psuć, wielokrotnie pojawiały się różnego rodzaju zaczepki i mniej lub bardziej humorystyczne sytuacje, w których Multi bywał obiektem żartów, przeważnie ze strony osób występujących na live'ach Merghaniego. A to z kolei doprowadziło do tego, że ich relacje wydawały się być bardzo dalekie od przyjaznych. Jednak w ostatnią sobotę odbyła się gala Złotych Antosi, co wzbudziło spore zainteresowanie fanów. Wiele osób zastanawiało się, jak wypadnie pierwsze od lat publiczne spotkanie dwóch zwaśnionych obozów, czyli Merghaniego, całego Bungee, z Multim i jego YFL. Na następny dzień po ceremonii Kuba na swojej transmisji zdecydował się skomentować tą sytuację. Stwierdził, że nie doszło do żadnego pogodzenia, a w żartobliwym tonie dodał nawet, że się poszarpali.
Czy była pogódka z Multim? Nie, nie było. Była szarpanina, musiała nas rozdzielać ochrona, widzowie. Na szczęście tego kamery nie uchwyciły i przegraliśmy jeszcze bitwę. Także niestety wracamy na tarczy. Ich stanie.
Wszystko wskazuje na to, że znajomość i dobre relacje między Bungee a Multim i jego YFL to raczej nierealny scenariusz i bardzo wątpliwym jest, że będziemy kiedykolwiek świadkami oficjalnego pogodzenia i podania sobie rąk. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie i czy według was takie unikanie siebie nawzajem i bardzo chłodne podejście jest dobrym rozwiązaniem, czy może lepiej dla wszystkich, od widzów przez twórców, lepiej by było, gdyby wyjaśnili swoje niesnacki i oficjalnie zakopali topór wojenny. Dajcie znaka na dole. Od dłuższego czasu napięcie między Tede a Tomkiem Olejnikiem tylko rośnie. Konflikt, który początkowo miał formę żartobliwych przytyków, przerodził się w poważną medialną batalię, a teraz może nawet trafić na drogę prawną.
A jak to się w ogóle zaczęło? Początek całej afery był dosyć niepozorny. Tede w swoich social mediach wypowiadał się na temat świata freaków, często gęsto rzucając ironiczne przytyki w stronę Olejnika. Na te zaczepki odpowiedział Tomek, który nie zamierzał pozostać bierny. Publicznie wyzwał Tedego na pojedynek w oktagonie, a także zapowiedział nagranie na niego disu. W sieci szybko pojawił się nawet snippet zapowiadający numer, na którym widać było Olejnika towarzyszącego Kaczorowi BRS, co sugerowało ich wspólny udział w kawałku. Zanim jednak Olejnik zdążył opublikować swój diss track, Tede niespodziewanie wrzucił do sieci swój kawałek pod tytułem Trzy kondomy. W utworze jako antagoniści zostali przedstawieni właśnie Tomek Olejnik, Kaczor BRS oraz Suja. Co więcej, utwór ukazał się w święta Bożego Narodzenia, co tylko dodało całej sytuacji dodatkowego smaczku. Po premierze utworu Olejnik niespodziewanie odciął się od Kaczora BRS i zmienił koncepcję swojego disu. Zamiast nagrywać go z BRS-em, zdecydował połączyć siły z szalonym reporterem Jarkiem Tańculą, tworząc utwór skierowany przeciwko TDF-owi. Jacek nie zamierzał jednak pozostawić tego bez odpowiedzi. Po premierze kawałka ostro skrytykował Szalonego i Tańculę, zarzucając im, że skoro współpracują z Olejnikiem, to zasługują na taki sam poziom szacunku jak i on. Dodał także, że jeżeli ktoś wchodzi w jego rapowe podwórko, to nie będzie miał łatwego wyjścia. Po mocnej reakcji Tedego zarówno Szalony, jak i Tańcula starali się załagodzić sytuację, tłumacząc, że ich intencją nie było nic poważnego, a jedynie stworzenie żartobliwego numeru. Jednak TDF nie dał się przekonać, a napięcie między stronami utrzymuje się do dzisiaj. Jednakże wczoraj cała sprawa nabrała nowego wymiaru. Tomek Olejnik udostępnił zdjęcie epki Trzy kondomy, na której okładce znajduje się jego wizerunek, a także Kaczora i Sui. W swoim wpisie zapowiedział, że zamierza skierować sprawę do sądu, oskarżając Tedego o bezprawne wykorzystywanie jego wizerunku w celach zarobkowych. Trudno w tej sytuacji powiedzieć, czy rzeczywiście dojdzie do pozwu, ale Olejnik faktycznie może mieć mocne argumenty. Epka była sprzedawana w cenie 100 zł bez 30 groszy, co może stanowić podstawę do roszczeń o naruszenie praw do wizerunku. Teraz pozostaje pytanie, czy rzeczywiście Olejnik zdecyduje się na drogę sądową, czy do ewentualnego pozwu dołączą się również Kaczor i Suja, a może uda się rozwiązać sprawę polubownie i unikać dalszego eskalowania konfliktu. Napiszcie na dole, co wy o tym sądzicie. Przede wszystkim, czy waszym zdaniem Olejnik nie przesada z tymi pozwami, czy może jednak jeżeli ktoś zarabia na jego wizerunku, jednocześnie mając z nim konflikt, to nie ma w tym nic dziwnego. A po drugie, czy według was Tede ma jakiekolwiek szanse, żeby wybronić się z tych oskarżeń? Napiszcie na dole, myślę, że może wyniknąć z tego bardzo fajna dyskusja. Dobra, a tak w zasadzie to w tym odcinku to już będzie na tyle. Przypominam jeszcze raz o zostawieniu suba, a na sam koniec życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się i siemanko.